No i stało się. Moja hulajnoga wyzionęła ducha. Ci, którzy oglądają mnie regularnie, pamiętają, na pewno już ją kilka razy pokazywałem. Hulajnoga Segway, Segway Ninebot model S dwa, zupgrade'owany do, przeze mnie do E S cztery poprzez dodanie takiej oto zewnętrznej baterii, która była przyczepiana na sztycę. Wkleję po prawej stronie link do filmiku, kiedy to robiłem, jakby ktoś był zainteresowany. W każdym razie to taki sprzęt mój ostatnio daily, daily rider, że tak powiem, bo do fabryki, która płaci mi ZUS, tylko zrobiło się ciepło, dojeżdżam tym, dojeżdżałem tym. Ceny paliwa są jakie są, no i jeździłem hulajnogą. W jedną stronę mam jedenaście kilometrów, czyli łącznie dwadzieścia dwa kilometry dziennie. Moja daczka spala ponad osiem litrów w mieście, więc stosując prostą matematykę, mogłem tym zaoszczędzić jakieś pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych tygodniowo. A dwa, okazało się, że to jest całkiem przyjemne, <laughs> nie stoi się w korkach. Byłem szybciej niż samochodem i w jedną i w drugą stronę, mimo że w drugą stronę mam dosyć ostro pod górę. Hulajnoga dawała radę, aż do wczoraj. Wczoraj przestała dawać radę. Tak pokrótce, co się stało. Tu mam baterię z niej. Ona jest w tej chwili owinięta szarą taśmą dla bezpieczeństwa, żeby tu się nic nie stało. Ale, no właśnie, żeby się nic nie stało. Ale cóż się wydarzyło? Jak się okazuje, tu widzicie pod spodem jest szara taśma pakowa. Ktoś w tej baterii już kiedyś był. Ja tą hulajnogę kupiłem używaną. Miała podobnież dwieście kilometrów przebiegu i tyle pokazywał komputer. W sensie komputer, czyli po połączeniu się aplikacją z komputerem hulajnogi, taki zasięg pokazywała, taki przebieg pokazywała. Ja zrobi-, dołożyłem do tego coś koło ośmiu stówek, czyli w sumie koło tysiąca kilometrów ta hulajnoga przejechała i w sumie prawie bezawaryjnie. Prawie bezawaryjnie, bo zaczęły się problemy już w zeszłym roku. Ostatni raz jakoś tak na początku listopada nią jeździłem, bo później zaczęło się już brzydko, ślisko i w ogóle, a ta hulajnoga na, na deszcz i na śliską nawierzchnię się nie nadaje z racji przede wszystkim na koła i opony, które tu są, i w deszczu jechać to było dosyć strach.
W deszczu, czy, czy mówię po jakiejś śliskiej nawierzchni, to już był troszeczkę strach. No i w tym listopadzie już zaczęło mi trochę świrować, bo ze dwa razy się tak stało, że jechałem, jechałem, bateria była full naładowana, tam trochę zużyte, jakieś, nie wiem, trzy, cztery, pięć kilometrów przejechane i nagle hulajnoga traciła całkowicie moc i stawała dęba. No i do domu musiałem już pchać. Zacząłem szperać trochę odnośnie tego, co to może być przyczyną. I gdzieś tam znalazłem jakąś informację, że y, lubi się robić jakieś tam zwarcie w oświetleniu. Ta hulajnoga miała oświetlony cały dek pod spodem i z tyłu światełko i z przodu światło. Nie wiem, gdzie ona jest, ten przód. Tu, tu jest przód i to przednie światełko. Wziąłem to i rozłączyłem. <laughs> Rozłączyłem wszystkie światła. Po prostu rozkręciłem ją trochę, w sumie niedużo, bo trochę tego deka i, i po prostu porozłączałem światła, przedniego światła nie włączałem i było dobrze. I po, odzyskała moc, jeździła normalnie, nic się nie działo. No aż mówię do wczoraj. Wczoraj mm, gdzieś tam wpadłem w jakąś nierówność, przy jakiejś nawet niedużej prędkości, nie wiem, gdzieś koło dwudziestu kilometrów na godzinę. Jakaś nierówność na chodniku była. No i się zesrało. Hulajnoga wywaliła błąd bodajże, e, błąd trzydzieści dziewięć bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Już nie chcę wprowadzić błąd, ale tak mi się wydaje, że to był błąd numer trzydzieści dziewięć. I dupa stanęła, no byłem w, w połowie drogi do fabryki. Na szczęście mam, że tak powiem, z górki, więc nie było to jakimś wielkim <laughs> problemem, bo się po prostu sturlałem i nawet nie sp-, nie spóźniłem się na szychtę. Także spoko. No ale już do domu hulajnogą nie wróciłem. Musiałem organizować sobie transport. No, po przyjechaniu do domu, no zacząłem szukać problemu. Yy, okazało się, że ten błąd trzydzieści dziewięć oznacza jakiś tam błąd napięcia baterii wewnętrznej. To jest bateria wewnętrzna, która mieści się w sztycy, yy, w kolumnie kierowniczej, zwał jak zwał. W każdym razie od tu środku. Yy, rozebrałem tą kolumnę, wyszarpałem baterię i okazuje się, że mówię, ktoś tej baterii już był. Jakiś problem z ostrością mam. Nie wiem czemu. No ale dobra, miejmy nadzieję, że coś będzie widać. W każdym razie, mówię, nie chcę już tego tutaj rozbierać, ale jak widzicie, cała, cała bateria była posklejona taką zwykłą szarą taśmą pakową. Ta taśma srebrna to jest już mój, to ja zrobiłem, żeby zabezpieczyć, bo rozbierając to, e, uszkodziłem już całkiem, że tak powiem, plastiki od tej, od tej baterii. Są ogniwa na wierzchu, a wiadomo, ogniwa litowo-jonowe lubią wybuchać, więc żeby nie uszkodzić, owinąłem tą taśmą. W każdym razie wszędzie jest taka, taka szara taśma pakowa. Dodatkowo cała ta, cała ta obudowa tej baterii była popalona po prostu. Nie wiem, czy do kiedyś jakiś, do jakiegoś pożaru doszło, czy co. W każdym razie posmażona, posmolona. No coś tu się działo z tą baterią. Dodatkowo był wymieniany B M S. Tu jest część jedna. Kurczę, to nie ma ostrości chyba, co? Powiedzcie. Widzicie tu ostrość? O, ja teraz widzę. E, tu jest część jedna B M S-a, a tu jest, że tak powiem, sam właściwy B M S. Jak widzicie, rzeźba tutaj jakaś była konkretna.
Nasrane kleju, nasrane nie wiadomo czego. Wszystkie wtyczki luźne i, i wypadające. I co było przyczyną, to znaczy przyczyną, co się stało? Ten B M S tymi, tymi wtykami wchodzi w tą drugą część B M S a. Tak mi się wydaje, druga część B M S a to jest no raczej tak, w te gniazda. I tutaj straciło, straciła ta bateria całkowicie połączenia. Napięcie na baterii dalej jest prawidłowe, jest w granicach czterdziestu woltów. Także napięcie, same ogniwa nie zostały uszkodzone, natomiast no tak jak mówię, coś z tym B M S-em. Próbowałem to, że tak powiem, do kupy jakoś poskładać, jakoś to wzmocnić i zamontować. Niestety za cholerę mi się to nie udaje i chyba już nie uda, no bo tu jest za duża rzeźba. Jak zresztą widzicie, tutaj też są jakieś ślady popalenia, jakiegoś silikonu, później nawalone, mówię, nawalone kleju, nie wiadomo czego. Ktoś to jakoś kurna porzeźbił, poskładał, z szarą taśmą zawinął. No i pewnie pod wpływem tego wstrząsu, tak jak mówię, wpadłem w, w dziurę, się to zesrało. To jednak nie wszystkie problemy. Nie wiem, na ile będzie to dobrze widać, ale tu jest taka wtyka, w którą przychodzi y, zasilanie z baterii, te, te, te czterdzieści parę volt tutaj wchodzi. Wtyczka jest cała zjarana i też nie łączy. To raz. Dwa. Z tej strony są tu jakieś takie mosfety, hugo wie co to jest. W każdym razie tu też się coś zadziało. Jest wszystko popalone, czarne. Też już ktoś tu był, bo widać taką jakąś, jakiegoś rzeźnika, który coś tutaj lutował, bo ta cyna tu jakoś jest tak nawalona. No i w tym miejscu też się wypaliło. Kolejna sprawa, tu są kable, przewody łączące się z silnikiem, czyli łączące sterownik, kontroler z silnikiem. One przychodzą tutaj. Te kable, te wtyczki były stopione ze sobą, a to ich w ogóle nie było. Było to po prostu skręcone z tym tutaj przewodem, po prostu skręcone i owinięte taśmą izolacyjną. To jeszcze kawałek tej taśmy się ostał i to wszystko jakoś przysrane do tego przewodu, który też tu jest popalony. Mówię, te wtyczki się, te wtyczki były razem po prostu zesmażone. Także no grubo się tu zadziało. No i mam niestety podejrzenia, że oprócz tego, że problem ze sterownikiem, wysrana bateria, to i mogło się coś stać z silnikiem. Także jedyne, co mi się udało sprawdzić, że działa wyświetlacz, bo jak tutaj na krótko ogólnie zepnę to wszystko z tą baterią, nawet w takim stanie bez tego B M S a, gdzie ja ją mam, Nawet w takim stanie bez tego B M S-a to widać, że wyświetlacz działa i wszystko jest ok. Natomiast no już nawet się boję trochę próbować, czy ten silnik działa, czy nie działa, żeby tu jakiegoś diabła nie narobić, bo mówię, bateryjki to lubią wybuchać. Ot tak, także hulajnoga chyba kurna zakończyła swój żywot. Mam ją dwa lata, bo jak mówię, kupiłem używaną. Ktoś mnie ewidentnie tutaj z czymś wydymał, bo no, no mówię, hulajnoga miała być niegrzebana, miała być, miała być przebiegiem dwieście kilometrów, ale jak tu jakaś taka rzeźba, no nie, nie wierzę, że po dwustu kilometrach była taka rzeźba robiona z baterią, z tym sterownikiem, coś tam lutowane, plus jakieś tutaj, kurna mówię, kombinacje z kablami, bo to, że te się stopiły, no to okej, no może w, w wyniku tej awarii, która teraz nastąpiła. Natomiast to, że tutaj te kable były po prostu poskręcane ze sobą, nawet nie zlutowane i nic, po prostu skręcone i owinięte jakąś tam kurna taśmą, no to już tutaj się coś na pewno wydziało. Nie wierzę, że po dwustu kilometrach się to wysrało, więc... Także przypuszczam, że ta hulajnoga może mieć przebiegu pewnie ze dwa tysiące, a nie, nie tak jak teraz ma według, według wskazań komputera tysiąc. No bo mówię, ja, ja zrobiłem jakieś osiemset kilometrów nią. No a miała być przy, po zakupie dwieście i tyle, tam pokazywała sto dziewięćdziesiąt chyba trzy kilometry. Ech, no i tyle. Także nastała bida, bo szczerze nie wiem co robić. Koszta, koszta naprawy zaczynają się robić takie dosyć nieprzyjemne, bo nowa bateria, całkiem nowo, można kupić gdzieś w granicach czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych. Można ryzykować kupować jakąś używkę, ale chuj wie ile ona potrzyma. Więc nie wiem, czy jest sens się bawić w używkę. Do regeneracji tej baterii też tak średnio, bo jest cała obudowa, mówię, jest po prostu do dupy i też trzeba było kupić nawet używaną, uszkodzoną baterię i <laughs> ewentualnie przełożyć te ogniwa, cały B M S i wszystko, no bo, no bo w tej postaci to jest nawet niebezpieczne z nią jeździć. Zresztą nawet tak jak mówię, ja ją troszkę wzmocniłem, poizolowałem, bo to się wszystko rozlatywało, ale w tej chwili nawet to w sztyce nie wejdzie, się nie zmieści. Tam jest mega ciasno w, w tej rurze, w tej, w tej kierownicy, sztyce, nie wiem czy to prawidłowo nazywam, pies to trącał. W każdym razie no w tej chwili się to nawet tam nie pomieści. Po prostu też miałem cholernie duży w ogóle problem wyciągnąć tą baterię, a później tak chciałem testowo po złożeniu włożyć, to się zaklinowała, a wyciągnąć miałem z tego powodu problem, że ta, ta, ta szara taśma po prostu powoduje klinowanie się w tym, kurna. Nie wiem, co <laughs> naprawdę jakiś ktoś miał zajebisty pomysł obkleić, kurna, szarą taśmą, to wszędzie tam pod spodem widać. <laughs> Po prostu jakiś rzeźnik to Przypuszczam, że ktoś po prostu spierdzielił tą hulajnogę, zajeździł ją i trochę rzeczy tu było wymienionych. Sterownik prawdopodobnie jest od czego innego, dlatego też pokazuje tylko dwieście kilometrów w przebiegu, pokazywał przy, przy zakupie. No mówię, na pewno był B M S wymieniany, na pewno była jakaś rzeźba z tą baterią. Ta bateria nie wiem, czy, czy wybuchła, czy cokolwiek, czy, czy, czy jakieś ogniwo wystrzeliło, czy się paliła, no bo mówię, ona jest naprawdę, już nie chcę się tego roz, rozbierać, ale po prostu wszędzie są ślady takiego potopionego plastiku i dodatkowo są ślady takiego osmolenia na złączach minusowych, na, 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 na masie tej baterii są po prostu osmolenia aż. Więc no, była rzeźba. Także, tak jak powiedziałem, bateria kosztuje jakieś tam czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych nowa. Cała kompletna. Sterownik to jest ponad dwie stówki, nawet dwieście pięćdziesiąt. Od Chińczyków można kupić gdzieś tam w granicach, no też koło dwieście złotych przy obecnym kursie dolara, więc dosyć sporo. No i nie mam pewności co z silnikiem, bo, bo tego nawet w tej chwili nie mam jak sprawdzić, ale boję się, że też silnik mógł szlak trafić ze względu na te, na te popalenia i na te zwarcia tutaj, które były, potopienia tych wtyczek. No może i nie, może nic się z nim nie stało, ale ryzyko istnieje. Jakby do tego doszedł jeszcze silnik, już też sprawdzałem i szukałem silnika, używka też kosztuje gdzieś w granicach sto pięćdziesiąt złotych. To razem nam się robi kwota gdzieś no co najmniej siedem osiem stówek. Bez pewności, że coś jeszcze szlak nie trafiło. Miejmy nadzieję, że nie, no ale, ale Hugo wie. No jedno co wiem, na pewno jest sprawny, sprawny wyświetlacz. Choć już podrapany dosyć ostro, no bo ta hulajnoga w sumie dostawała ode mnie wciry, ja jej nie oszczędzałem. Śmigała super, bo kurczę, no tak jak mówię, te, te dwadzieścia dwa kilometry dziennie ostatnimi czasy do, do, do fabryki dojeżdżałem. Ta hulajnoga leci tam ponad trzy, z moją masą ponad dziewięćdziesiąt kilogramów z plecakiem na plecach. Spokojnie tam te trzydzieści trzydzieści dwa kilometry na godzinę można nią, można nią sobie pruć. Oczywiście tam, gdzie wolno, bo w Polsce nie wolno, tak wiadomo, więc no. E, także z, spokojnie z dozwoloną prędkością można sobie jechać, a gdzieś na niepublicznych drogach nawet te trzydzieści dwa na godzinę, o tak powiem, będzie, będzie poprawnie politycznie, bo zaraz ktoś mnie tu pod... No. W każdym razie, no, zrobił się problem. Także od hulajnoga wyzionęła ducha. Jeżdżę aktualnie rowerem do fabryki, ale rowerem jest średnio, bo wiadomo, człowiek się kurna spoci. Ja bardzo lubię, uwielbiam jeździć rowerem i w ogóle, ale kurczę rekreacyjnie, a nie, a nie, że jak rano zajadę do roboty spocony i później tak cały dzień muszę w tym siedzieć, bo nie za bardzo jest się gdzie, że tak powiem, wykąpać, więc to, no to jest takie średnie troszeczkę rowerem, rowerem dojeżdżać do pracy. Taką odległość i w takim terenie jak ja mam, który no niestety ma sporo górek, więc się człowiek zmacha. Ot, taka <laughs> smutna historyjka.
Był ogólnie plan rozpoczęcia nowej serii na, u mnie na kanale. Już miałem nawet roboczą nazwę Elektryczne Czwartki, <laughs> gdzie chciałem troszeczkę o, o jeździe po mieście i poruszaniu się hulajnogą ponagrywać, pokazać, pokazać kilka ciekawych sytuacji. No i też ogólnie pogadać o, o elektromobilności, bo to szczerze to temat, który mnie bardzo, bardzo pasjonuje i, i w dobie teraz wysokich cen benzyny to, to myślę, że, że jest ciekawa sprawa, no ale się wzięło i zesrało. Od tyle. Zobaczymy co dalej, czy będę ją ratował, czy nie wiem, sprzedam na części i co? I <laughs> będę szukał czegoś innego, albo takiej samej, jakiejś używanej, chociaż to też jest loteria jak cholera, bo te hulajnogi już od, od paru lat nie są produkowane, więc, więc w tej chwili te egzemplarze, które są na sprzedaż, już są dosyć mocno spracowane, bo to jest hulajnoga chyba sprzed czterech lat nawet, nie wiem od ilu lat już nie jest produkowana, ale, ale, ale myślę, że te dwa lata co najmniej, bo kiedy ja kupowałem ją dwa lata temu, to, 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 to ona już nie była w sprzedaży w sklepach. Są jakieś tam nowsze modele inne, ale to, to mam sprawdzone, tak szczerze mówiąc. No i gdybym kupował coś nowego, to musiałbym kupić coś takiego, a, a z tym jest problem. Z tym już jest problem, żeby nie, zakupi-, nie kupić zajeżdżonego egzemplarza, nie wydać, nie wiem, tysiąc znowu złotych, czy nawet więcej i, i za parę chwil, za parę dziesiąt czy paręset kilometrów mieć to samo, co w tej chwili. Także od... Mam mały <laughs> problemik, co z tym zrobić. To tak tylko. Natomiast to nagranie oczywiście nie jest, <laughs> żeby się żalić, tylko żeby, żeby pokazać wam, co się może zesrać w takiej hulajnodze. Ogólnie sprzęt jest rewelacyjny i, i uwielbiałem ją naprawdę. Dużo lepszy niż te wszystkie Hasiomi i inne tam dziadostwa. Według mnie oczywiście, bo, bo jest mała, lekka, jest bardzo poręczna do przewożenia w kamperze, składa się bardzo fajnie na, na płasko praktycznie. Nie tak jak właśnie Hasiomi, gdzie tam ta rura wystaje. Tutaj to się składało bardzo fajnie. Zresztą mówię, to pokazywałem to już parę razy u siebie, więc, więc odsyłam do tych filmików. To mówię, po prawej stronie też jeszcze wkleję taki filmik, który nagrywałem ostatnio jakoś latem. No i tyle. Teraz no, trzeba coś wymyśleć. Zobaczymy, pomyślimy. Na pewno nagram jakiś update w ramach, tak jak powiedziałem, <laughs> elektrycznego czwartku. Wychodzi na to, że będzie chyba pierwszy i ostatni odcinek z tą hulajnogą w roli, w roli głównej nowej serii na moim kanale. Pażywiomu widzim, ale tutaj już nie wróżę niestety, że cokolwiek mi się uda z tym zrobić w sensownych, żeby to po prostu miało jakiś sens finansowy przede wszystkim, bo, bo koszt naprawy może być po prostu nieopłacalny. No. Tak więc zostawiam Was z tym smutnym widokiem zwłok hulajnogi Ninebot Segway E S dwa przerobionej na S cztery.